Biblia jasno objawia, że pojawi się człowiek, który przejmie kontrolę nad wszystkimi rzeczami i będzie rządził oraz kierował losem świata w sposób, jakiego nie dokonał żaden inny przywódca w historii ludzkości. Ten człowiek będzie charyzmatyczny i będzie posługiwał się porywającymi słowami, które zdobędą serca wszystkich. Jego wielka siła przekonywania uwiedzie mieszkańców ziemi, sprawiając, że uwierzymy, iż tylko dzięki niemu wszystkie problemy narodów w końcu zostaną rozwiązane. A kim jest ten człowiek opisany przez proroka Daniela? To Antychryst. Jednak istnieje przerażający szczegół. On już jest na ziemi, ale niewielu ludzi to zauważyło. Dziś pokażę Ci, kim może być ten człowiek zapowiedziany przez proroctwa biblijne tysiące lat temu oraz przeanalizuję dowody zawarte w Piśmie Świętym i w tradycji katolickiej. Ujawnę, co Księga Daniel i Apokalipsie mówią o jego działaniach i o tym, co ma nadejść. Słuchaj uważnie, ponieważ prawda jest wstrząsająca. A jeśli wierzysz, że Antychryst już jest wśród nas, napisz w komentarzach: musimy być czujni. Podczas gdy świat oklaskuje pokój na Bliskim Wschodzie, starożytne proroctwa biblijne spełniają się na naszych oczach. Kilka dni temu podpisano historyczne porozumienie pomiędzy Izraelem a Hamasem, które dotychczas wydawało się niemożliwe, obiecujące odbudowę i stabilizację po dekadach konfliktu. Ale kto stoi za tym pozornym pokojem? Człowiek dyskretny, wpływowy i doskonale powiązany. Jared Kushner, zięć Donalda Trumpa. Jared Kushner nie jest zwyczajnym politykiem. Urodzony w ortodoksyjnej rodzinie żydowskiej, mającej głębokie związki z ruchem mesjanistycznym Chabad Lubawicz, zbudował karierę łączącą globalny biznes, religię i wielką politykę. Człowiek, który nabył budynek o numerze sześćset sześćdziesiąt sześć przy Piątej Alei na Manhattanie, dziś przedstawia się jako architekt pokoju w najbardziej spornym miejscu na ziemi, w Jerozolimie. Czy Jared Kushner jest człowiekiem, którego Biblia opisuje jako tego, który zwiedzie narody? Czy też jesteśmy jedynie świadkami zbiegów okoliczności w świecie polityki? Aby zrozumieć, czy Jared Kushner może być antychrystem, musimy najpierw poznać, czego Biblia i święci uczą nas o tej postaci. W proroctwach biblijnych, zwłaszcza w księdze Daniel i w Apokalipsie, antychryst nie pojawia się jako przerażający potwór, którego wszyscy łatwo rozpoznają, lecz jako pociągający przywódca, którego wielu będzie podziwiało. Jego niebezpieczeństwo nie polega na wywołaniu natychmiastowego strachu, lecz na sile zwodzenia ludzi w sposób subtelny. Prorok Daniel mówił o człowieku, który zawrze przymierze pokoju z wieloma na siedem lat, tuż przed czasami ostatecznymi. Człowieku, który przyniesie fałszywy pokój, który odbuduje świątynię, a następnie objawi się jako wróg Chrystusa.
Podczas gdy świat oklaskuje niedawne porozumienie w Gazie, niewielu zauważa, jak bardzo Kushner przypomina to, co dawne proroctwa mówią o Antychryście. Święty Jan w Apokalipsie, rozdział trzynasty, werset siódmy, ostrzegł nas przed bestią, która otrzyma władzę nad każdym plemieniem, ludem, językiem i narodem. Ostrzega nas także przed człowiekiem grzechu, który zaprezentuje się tak, jakby był Bogiem. Święci tacy jak Ireneusz i Hipolit wyjaśnili więcej na temat tych proroctw, mówiąc, że Antychryst najpierw będzie wydawał się dobroczyńcą ludzkości, zanim ukaże swoje prawdziwe oblicze. Katechizm Kościoła katolickiego mówi jasno. Przed przyjściem Chrystus Kościół musi przejść przez ostateczną próbę, która zachwieje wiarą wielu wierzących. Prześladowanie towarzyszące pielgrzymowaniu Kościoła na ziemi odsłoni misterium nieprawości poprzez fałszywą religijną iluzję, która ludziom zaoferuje pozorne rozwiązanie ich problemów, lecz za cenę odstępstwa od prawdy. Teraz zwróćmy naszą uwagę na Jareda Kushnera. Kim jest ten człowiek, który dokonał tego, czego nie zdołał osiągnąć żaden zawodowy dyplomata? Posadził Izrael i Hamas przy tym samym stole? Kushner urodził się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym w stanie New Jersey, w ortodoksyjnej rodzinie żydowskiej. Jego ojciec, Charles Kushner, jest miliarderem i potentatem nieruchomościowym, mającym głębokie powiązania ze społecznościami żydowskimi w Stanach Zjednoczonych i w Izraelu. Rodzina Kushner jest znana jako znaczący darczyńca ruchu Chabad Lubawicz, hasyckiego odłamu judaizmu, który aktywnie wierzy w rychłe przyjście Mesjasz. Wykształcony w ortodoksyjnych szkołach żydowskich, absolwent uniwersytetów Harvard oraz New York University, Kushner zawsze utrzymywał jedną nogę w świecie biznesu, a drugą w polityce. Podczas prezydentury swojego teścia, Donald Trump, objął stanowisko starszego doradcy, skupiając się szczególnie na relacjach z Bliskim Wschodem. To on był głównym twórcą porozumień Abrahama, które poprawiły stosunki między Izraelem a kilkoma krajami arabskimi. Kiedy Trump powrócił do Białego Domu w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, Kushner założył Instytut Porozumień Abrahama, organizację, która wydaje się być poświęcona pokojowi na Bliskim Wschodzie. To właśnie za pośrednictwem tego instytutu zorganizował prywatne rozmowy, które doprowadziły do zaskakującego porozumienia pokojowego pomiędzy Izraelem a Hamasem w październiku tego roku. Porozumienie, w którego możliwość niewielu wierzyło, obejmuje rozbrojenie strefy Gazy, odbudowę regionu finansowaną przez wiele państw oraz system bezpieczeństwa kontrolowany przez grupę narodów. Co jeszcze ważniejsze, porozumienie wspomina o możliwości trwałego rozwiązania dla Jerozolimy, umożliwiającego wszystkim religiom odwiedzanie miejsc świętych. W tym właśnie miejscu podobieństwa do proroctw biblijnych stają się niepokojące.
Daniel mówi o przywódcy, który zawrze przymierze na jedną tydzień, co uczeni biblijni interpretują jako siedem lat. To przymierze obejmie wiele narodów i będzie miało Jerozolimę jako punkt centralny. Przypadkowo porozumienie dotyczące Gazy ma początkowo trwać siedem lat. Obejmuje wiele krajów jako gwarantów i przygotowuje drogę do nowej sytuacji w Jerozolimie. Jednak na tym przypadki się nie kończą. Zanim wszedł do polityki, firma budowlana Kushnera kupiła budynek przy Alei Piątej pod numerem sześćset sześćdziesiąt sześć w Nowym Jorku za kwotę jeden miliard osiemset milionów dolarów. Był to najwyższy wówczas koszt zakupu pojedynczego budynku w Nowym Jorku. Liczba sześćset sześćdziesiąt sześć pojawia się wyraźnie w Apokalipsie rozdział trzynasty, werset osiemnasty jako liczba bestii. Oprócz tego Kushner stworzył trzy firmy o nazwie Kadmonite. Nazwa ta przypomina starożytne ludy Kanaanu, wspomniane w Księdze Rodzaju rozdział piętnasty, werset dziewiętnasty. Według niektórych badaczy Biblii, ludy Kanaanu praktykowały pogańskie rytuały sprzeczne z prawdziwym kultem Boga. Związek Kushnera z grupą Szabad Lubawicz również jest ważny do odnotowania. Ta grupa mocno wierzy, że żydowski Mesjasz, którego nazywają Masziach, przyjdzie wkrótce. W przeciwieństwie do wiary chrześcijańskiej, która wie, że Jezus jest Mesjaszem, który już przyszedł, judaizm wciąż oczekuje pierwszego przyjścia swojego Zbawiciela. Jezus nas przed tym ostrzegł. Przyszedłem w imieniu mojego Ojca, a nie przyjęliście mnie. Jeśli przyjdzie inny we własnym imieniu, tego przyjmiecie. Święci Kościoła rozumieją, że ten fragment mówi o Antychryście, fałszywym Mesjaszu, którego Żydzi przyjmą. Sam Jezus powiedział: pojawią się fałszywi Chrystusowie i fałszywi prorocy i będą czynić wielkie znaki i cuda, aby zwieść, jeśli to możliwe, nawet wybranych. I tu dochodzimy do najważniejszego punktu. Kushner nie tylko ma powiązania z żydowską grupą oczekującą Mesjasza, lecz także pracuje nad stworzeniem sytuacji politycznych, które według proroctw pojawią się przed nadejściem Antychrysto. Jednym z najbardziej wyraźnych znaków w proroctwach o końcu czasów jest odbudowa świątyni jerozolimskiej. Od czasu, gdy druga świątynia została zniszczona przez Rzymian w siedemdziesiątym roku naszej ery, Izrael nie ma swojego głównego miejsca kultu. Jednak wielu ortodoksyjnych Żydów, w tym przyjaciele Kushnera, pracuje nad odbudową świątyni na Wzgórzu Świątynnym, w tym samym miejscu, gdzie dziś znajduje się meczet Al-Aqsa, trzecie najświętsze miejsce islamu. Każde porozumienie dotyczące sytuacji Jerozolimy, które umożliwiłoby odbudowę świątyni, byłoby przez ekspertów politycznych uznane za cud niemożliwy do osiągnięcia. Jednak właśnie taki cudowny układ wydaje się przygotowywać Kushner. I zgodnie z tym, co prorokował Daniel, po zawarciu tego porozumienia Antychryst położy kres ofiarom i darom. Jest to jasne odniesienie do zbezczeszczenia kultów odbudowanej świątyni.
Dzięki pracy Kushner nad negocjacjami pokojowymi wydaje się to coraz bardziej możliwe. Co więcej, Kushner nie jest jedynie negocjatorem politycznym, ma coraz większy wpływ na grupy religijne. Poprzez swoją fundację Kushner wspiera projekty dialogu między religiami, które starają się stworzyć wizję światowej jedności duchowej, mówiąc o potrzebie nowego duchowego zrozumienia, które zjednoczy ludzkość w obliczu globalnych problemów. Tego rodzaju wypowiedź bardzo przypomina ostrzeżenie z katechizmu o religijnym zwiedzeniu, które zaoferuje ludziom pozorne rozwiązanie ich problemów, lecz w rzeczywistości oddali ich od prawdy. Warto zauważyć, że Kushner nigdy publicznie nie przedstawiał się jako przywódca religijny ani mesjański. Przeciwnie, działa w sposób dyskretny, z dala od świateł reflektorów, budując swoje wpływy poprzez kontakty finansowe, polityczne i religijne. Taki skryty sposób działania idealnie pasuje do tego, co tradycja mówi o antychryście jako o kimś, kto najpierw działa w cieniu, zanim całkowicie się ujawni. Jednak twierdzić z całkowitą pewnością, że Jared Kushner jest antychrystem, byłoby stanowczo przedwczesne i nieodpowiedzialne. Możemy natomiast powiedzieć, że posiada wiele cech przypisywanych w proroctwach antychrystowi lub tym, którzy go poprzedzą. Związek z Izraelem, władzę nad wieloma narodami, zdolność stworzenia pozornie dobrego porozumienia pokojowego, powiązania z grupami oczekującymi Mesjasza oraz umiejętność łączenia polityki z religią. Co powinniśmy zrobić z tymi informacjami? Jako wierni katolicy musimy kierować się mądrością, a nie strachem. W Ewangelii według Mateusz, rozdział dwudziesty czwarty, werset czterdziesty drugi, Jezus nas ostrzega. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, którego dnia przyjdzie wasz Pan. Papież Benedykt szósty napisał o tej mądrości. Antychryst nie jest jedynie postacią z odległej przyszłości. Antychryst jest rzeczywistością obecną w każdej epoce. Ojcowie Kościoła mówili, że Kościół zawsze przeżywa swoją mękę. Zawsze jest wydawany w ręce władzy tego świata. I tak w każdym czasie istnieją ludzie, którzy przygotowują drogę Antychrystowi i jest Antychryst. Ta mądrość przypomina nam, że niezależnie od tego, czy Kushner jest ostatecznym antychrystem, czy nie, siły działające przeciwko Chrystusowi są zawsze obecne na świecie. Musimy być stale czujni. Jak mamy przygotować się na te czasy duchowego zamętu? Po pierwsze, umacniaj swoją wiarę poprzez codzienną modlitwę, szczególnie Różaniec Święty. Matka Boża z Fatimy nauczyła nas, że różaniec jest potężną bronią przeciwko złu. Codzienne odmawianie różańca w rodzinie tworzy duchową ochronę przed kłamstwami. Po drugie, pogłębiaj swoją znajomość wiary katolickiej i Pisma Świętego. Im lepiej poznasz prawdziwą naukę, tym łatwiej będzie ci rozpoznać, kiedy ktoś próbuje oszukać.
Studiuj katechizm Kościoła katolickiego i dobrze poznaj nauczanie świętych dotyczące końca czasów. Po trzecie, często uczestnicz w sakramentach, szczególnie w spowiedzi i Eucharystii. Są to kanały łaski, które umacniają naszą duszę przeciwko kłamstwu. Eucharystia jest samym Chrystusem obecnym pośród nas, doskonałym lekarstwem przeciw duchowi Antychrysta. Po czwarte, trwaj we wspólnocie z innymi wiernymi. Izolacja sprawia, że łatwiej dajemy się zwieść. Kościół nie jest tylko instytucją, lecz duchową rodziną, która podtrzymuje nas w trudnych czasach. Na koniec, nigdy nie trać nadziei. Choć czasy mogą wydawać się trudne, pamiętaj o słowach Jezus. Na świecie będziecie mieć ucisk, ale miejcie odwagę. Ja zwyciężyłem świat. Ostateczne zwycięstwo jest już zapewnione, nawet jeśli musimy przejść przez trudności. Porozumienie pokojowe w Gazie, które Kushner pomógł stworzyć, może być jedynie kolejnym wydarzeniem politycznym, ale może też być częścią wypełniania się proroctw o końcu czasów. Nie możemy tego stwierdzić z pewnością. Wiemy natomiast, że musimy pozostać czujni, mieć oczy utkwione w Chrystus i nie dać się zwieść obietnicom pokoju i bezpieczeństwa, które nie opierają się na prawdzie Ewangelii. Teraz chcę poznać Twoją opinię. Czy uważasz, że Kushner jest antychrystem? Podziel się swoją opinią tutaj w komentarzach. Zanim zakończę, zapraszam Cię, abyś zjednoczył się ze mną w modlitwie, prosząc o ochronę i rozeznanie w tych czasach zamętu. Panie Jezu Chryste, chroń nas przed zwiedzeniem tych pełnych chaosu czasów. Daj nam łaskę rozpoznawania prawdy i wytrwania w wierności Twojemu Kościołowi. Umocnij naszą wiarę, abyśmy nie dali się zwieść fałszywym obietnicom pokoju i dobrobytu. Oświeć nasze oczy duchowe, abyśmy potrafili rozeznawać prawdziwe znaki czasu. Uwolnij nas od zła i od wszystkich jego podstępnych oszustw. Daj nam odwagę, by świadczyć o Twojej prawdzie, nawet gdy będzie to trudne. Najświętsza Maryjo Panno, nasza Matko i Królowo, otocz nas swoim opiekuńczym płaszczem. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce. Módlcie się za nami, wszyscy święci i święte Boże, teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen.